Jak znaleźć i dobrać odpowiedniego nauczyciela języka hiszpańskiego tak, aby odpowiadał Twoim potrzebom? W 10 krokach powiem Ci, jak to zrobić tak, żebyś znalazł czy znalazła nauczyciela takiego, który będzie odpowiadał Twoim wymaganiom i standardom. Po pierwsze, musisz określić swoje potrzeby. Musisz wiedzieć, jaki masz poziom zaawansowania, jaki jest cel Twojej nauki. Jeżeli jesteś osobą początkującą, mimo wszystko na początek rekomenduję Ci nauczyciela polskojęzycznego. Jeżeli już masz jakieś podstawy, śmiało pytaj o native'a, ale takiego, który przynajmniej po angielsku będzie mógł wytłumaczyć Ci pewne zasady. Czasami zdarza się tak, że w szkołach językowych, na przykład w mojej szkole językowej jest tak, że możemy na jedną, dwie lekcje przełączyć innego nauczyciela, na przykład polskojęzycznego, żeby wytłumaczył Ci coś z gramatyki, a dopiero potem wracasz do native'a, więc bardzo fajna opcja. Numer 2. Jeżeli szukasz nauczyciela w internecie, to nie wiesz, czy to, co pisze w internecie i to, jakie ma kwalifikacje, odpowiada stanowi faktycznemu, więc musisz to jakoś zweryfikować i sprawdzić. Jeżeli szukasz kogoś już sprawdzonego, przetestowanego przez kogoś, kto jest wyżej, kto potrafi ocenić, czy dany nauczyciel jest dobry, czy nie, no to koniecznie zwróć się o jakieś certyfikaty czy inne dokumenty potwierdzające poziom tej osoby. Ważne jest to według mnie, żeby zapytać, czy ta osoba, z którą chcesz mieć zajęcia, była chociaż raz w Hiszpanii, bo już czasami widziałam takie rzeczy, że tak, było, na tydzień czy dwa ktoś wyjechał do Hiszpanii i to jest cała jego praktyka w życiu codziennym. Jednak ważne jest to, żeby twój nauczyciel był obyty z tym krajem, wiedział, jak to wygląda, znał bieżący slang, bieżące jakieś rzeczy, które co chwilę się zmieniają. Język to jest coś, co się ciągle zmienia, nawet nasz, polski. Także ważne jest to, żebyś miał czy miała nauczyciela, który jest z tym na bieżąco, który wyjeżdża często do Hiszpanii albo na przykład był na Erasmusie. Bardzo, bardzo ważne. Mega polecam, żeby coś takiego zawsze sprawdzić. Kolejna rzecz, trzecia. Znajdź kogoś, kto robi to z pasją, nie tylko dla pieniędzy. Owszem, pieniądze są ważne, no bo z tego nauczyciele żyją, szkoły się z tego utrzymują, ale znajdź kogoś takiego, kto całe swoje życie poświęca temu językowi, tej kulturze i będzie mógł zarazić Ciebie różnymi ciekawostkami właśnie z tego kraju. Także jak tam pojedziesz, to będziesz wiedzieć, jak się zachować w jakich sytuacjach. Po czwarte, koniecznie zwróć uwagę na styl nauczania. To jest bardzo ważne. Jeżeli na zajęciach robicie zadania gramatyczne, powiedzmy przez pół godziny, Nie polecam. Jeżeli tracisz 20 minut, pół godziny czy 15 minut, nieistotne, na czytanie tekstu i tłumaczenie słowie po słowie, to nie jest to według mnie najlepsza metoda. Lepiej jest, kiedy nauczyciel zada Ci tekst do domu, a Ty możesz się przygotować, a na zajęciach wyciągnąć samą esencję, czyli poćwiczyć mówienie, rozmawiać o danym problemie, jeżeli już jesteś oczywiście na takim poziomie, ale nawet jeżeli jesteś osobą początkującą, te teksty mogą być bardzo, bardzo łatwe. I nawet na takich bardzo łatwych rzeczach też możecie rozmawiać. Nie traćcie czasu na czytanie i tłumaczenie na zajęciach. Skupcie się na praktyce. Po piąte, spróbuj przeprowadzić z nauczycielem rozmowę wstępną. Zapytaj, czy możecie się poznać, czy możecie się na próbę umówić, zobaczyć, jak połączenie internetowe funkcjonuje, czy ten nauczyciel jest specjalnie dedykowany dla Was. Jeżeli oferują Wam grupę, to istotne jest to, żeby ktoś przeprowadził z Wami taką weryfikację poziomu, choćby 10 minut. To uwierzcie mi, 10 minut wystarczy na to, żeby dobry nauczyciel zorientował się, czy będziecie pasować do danej grupy. Najgorsze, co może być, to źle dopasowane osoby. U nas w szkole bardzo na to kładziemy nacisk i sprawdzam ja osobiście każdego ucznia, jeżeli mówimy o grupach, i klasyfikuję ich do danych grup tak, żeby mniej więcej ten poziom był wyrównany. Wiadomo, kiedy zaczynasz od zera, to nie ma to większego znaczenia, ale później ważne jest to, żeby nauczyciel ci powiedział, czy w dobrym kierunku idziesz, czy nie, bo czasami jest tak, że grupa ma różne poziomy, jeden się uczy szybciej, drugi wolniej. Dlatego też moim zdaniem lepsze zajęcia są w duetach, czyli w dwie osoby. Bardziej skuteczne, więcej masz możliwości rozmowy, no i nie będzie takiej mega dużej różnicy poziomowej. 6. Zapytaj znajomych, rodzinę, czy ktoś nie zna kogoś, kto uczy hiszpańskiego. Z polecenia jednak jest to najlepsza metoda, żeby znaleźć kogoś sensownego. Jeżeli widzisz, że twój znajomy osiąga dobre efekty, radzi sobie, mówi, to z pewnością jego nauczyciel jest dobry. Zgłoś się do niego wtedy. Po siódme, jest tak wiele grup z nauczycielami języka hiszpańskiego w internecie, że bardzo trudno wybrać jedną rzecz. Moja rekomendacja: nie łap kilku srok za ogon. Umów się z jedną, dwiema, trzema osobami, zweryfikuj je, jeżeli nie przypasują ci, to szukaj dalej. Więc nie łapiemy się wszystkich srok za ogon, tylko po kolei weryfikujemy. Jeżeli nawet rozmowa telefoniczna coś Wam nie leży, spróbujcie się umówić na taką wideorozmowę krótką, a na pewno będziecie w stanie szybko znaleźć kogoś odpowiedniego dla siebie. Po ósme, Czy najtańsze zajęcia zawsze będą najgorsze, a te najdroższe będą najlepsze? Niestety nie. Wielokrotnie już się przekonałam, że to tak nie działa. Fakt, cena jest ważna dla Ciebie. Oczywiście, to są Twoje ciężko zarobione pieniądze, które chcesz wydać na konkretny cel. I nie sugeruj się tym, jeżeli zajęcia są bardzo drogie, to musi być to coś wow. Nie wiem, co by to musiało być, żeby zachwycić jakoś fenomenalnie. Staraj się trzymać środka. Nie bierz ani tych najtańszych, ponieważ te najtańsze zajęcia będą raczej z osobami, które nie mają doświadczenia i na tobie będą chciały je zdobyć. Także nie daj się wmanewrować bycie królikiem <laughs> doświadczalnym. Stąd właśnie rekomenduję zgłosić się do szkół językowych jednak, dlatego że w szkołach językowych osoby, które weryfikują poziom nauczycieli, mniej więcej dobierają osoby, które są godne polecenia, które coś potrafią, potrafią to robić. U nas na przykład w szkole, ja osobiście szkolę swoich nauczycieli, mówię im, jak mają osiągnąć najlepsze efekty i rezultaty, w jaki sposób uczyć, żeby było to skuteczne, jak dopasować poziom do grupy. To jest bardzo trudne, ale ja im pokazuję, jak to robić. I na bieżąco, jeżeli któryś z moich nauczycieli ma wątpliwości, może się do mnie zgłosić i wspólnie rozwiązujemy problem, jeżeli taki w ogóle jest. Jeżeli zdecydujesz się na współpracę z osobą z internetu, która nie pracuje w szkole online, w szkole językowej, to oczywiście nie znaczy, że to będzie coś złego. Nie, po prostu nie masz pewności, czy ta osoba dobrze zna język. To po pierwsze, już wielokrotnie zdarzyło mi się mieć rozmowy kwalifikacyjne i uwierzcie mi, że nieraz te osoby, które się oferują w internecie, mówią gorzej niż niektórzy moi kursanci. Dlatego uważajcie na to. Wiem, że oni są najtańsi, ale wy, jeżeli zaczynacie od zera, czy jesteście na poziomie początkującym, nie wiecie, czy ta osoba tak naprawdę dobrze zna ten język. Dlatego warto jednak pokusić się o parę złotych więcej i skorzystać z nauczycieli, którzy pracują w szkołach językowych i są w jakikolwiek sposób weryfikowani. Po dziewiąte, musisz zwrócić uwagę na cechy osobowości tego nauczyciela, jeżeli to będzie taka flegma. Dzień dobry. Na dzisiejszej lekcji otwórzmy książkę na stronie takiej i takiej.
Będziemy robić to i to. I będzie mało ekspresyjna ta osoba. To gwarantuję Ci, że uśniesz na takich lekcjach. Musisz znaleźć nauczyciela, który uczy z pasją. To jest najważniejsze, żeby on Cię zaciekawił, pokazał Ci kulturę na Twoim poziomie językowym, znalazł dla Ciebie taki materiał, żeby Ciebie zaciekawił, żebyś Ty sam czy sama chciała jeszcze więcej samodzielnie w domu się czegoś dowiedzieć i zrobić na przykład jakąś pracę domową. Osobowość jest bardzo ważnym elementem. No i po dziesiąte, zapraszam Ciebie do zapoznania się z naszą ofertą, z naszymi nauczycielami. I to nie jest filmik reklamujący moją szkołę. To jest filmik z rekomendacjami, które ja chcę dać Tobie. Oczywiście możesz skorzystać z jakiejkolwiek innej oferty chcesz, ale weź pod uwagę te zasady i te rekomendacje, które Ci powiedziałam. Jeżeli nadal szukasz i nie masz swojego nauczyciela, a chcesz nauczyć się hiszpańskiego w praktyczny i przede wszystkim skuteczny sposób, na podstawie przede wszystkim konwersacji, zapraszam.